Witam Was w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj pytanie bardzo prowokacyjne. Co jest droższe, ślub czy rozwód? Posłuchajcie odpowiedzi. Pytanie, które zadaje Ania, oczywiście jest prowokacją do poruszenia głębiej całego tematu. Proszę księdza, tyle się mówi o tym, że ślub jest bardzo drogi, że wesele kosztuje i nas na to nie stać, a mało kto zastanawia się, ile kosztuje rozwód. Co jest droższe, ślub czy rozwód? To jest bardzo ważne pytanie, dlatego że rzeczywiście jest wiele osób, które zupełnie nie bierze pod uwagę kosztów rozwodu, tylko myśli o kosztach ślubu i na przykład odwleka ślub w czasie, bo wesele kosztuje, teraz są trochę tańsze wesela, jak jest mniej ludzi na weselach, ale no, to jest szansa tego roku, żeby ten ślub wziąć albo skorzystać, że można prawie w ogóle nie robić imprezy. I wtedy to wszystko wychodzi taniej. Natomiast warto pomyśleć o tym, że rozwód kosztuje. A rozwód jest owocem braku przygotowania do ślubu. Nie braku wydatków na ślub i wesele, ale braku przygotowania do ślubu. Kościół bardzo konkretnie daje wskazania, w jaki sposób przygotować się do ślubu. I tym przygotowaniem do ślubu jest okres narzeczeństwa, jest życie w czystości, jest niemieszkanie razem, są kursy, są rekolekcje, jest wspólna modlitwa. To są wszystko rzeczy, które przygotowują do małżeństwa. Tymczasem nie korzystamy z tego, co proponuje Kościół w przygotowaniu się do małżeństwa, tylko szukamy innych, własnych pomysłów na przygotowanie, które bardzo często uczy rozwodu i skutkuje rozwodem. Warto pomyśleć, ile kosztuje rozwód. Nie ile kosztuje ślub, ale ile kosztuje rozwód. A jest to dramat, nie tylko dramat dzieci, dramat podziału majątku, dramat notariuszy, adwokatów, detektywów, marnowanego zdrowia, czasu i później jeszcze w tym wszystkim próby łączenia rodzin i tak dalej, usprawiedliwiania się, że to jest dzisiaj coś normalnego. Warto pomyśleć, ile kosztuje rozwód. Bardzo Ci za to pytanie dziękuję. Zachęcam Was do komentarzy. Piszcie, co o tym sądzicie, jakie jest Wasze zdanie, co jest droższe, ślub czy rozwód. Ostatnio jeszcze usłyszałem taki dowcip, gdzie mąż pyta żonę, co chcesz na imieniny? Ona odpowiedziała, rozwiedź się ze mną. On na to, to za drogi prezent. Dajcie kciuk w górę. Zachęcam, subskrybujcie też nasz nowy kanał dla dzieci. Tutaj jest Mocni w Duchu Dzieciom. I możemy się po komentarzu jeszcze pomodlić tym teledyskiem, który jest poniżej. Daj mi usłyszeć Twój głos, aby być w obecności Bożej. Trzymajcie się z Bogiem.